Kyr to z pewnością najbardziej tajemniczy ze wszystkich członków Zakazanej Piątki. Znamy jedynie jego moc żywiołu, ale nawet o niej wie niewiele osób, a w komentarzach wielokrotnie otrzymywałem na ten temat pytania, dlatego nagrywając ten film postanowiłem raz na zawsze rozwiać wszelkie wątpliwości. Mocą Kyra są ruchome piaski i tak jak w przypadku reszty Zakazanej Piątki, jest to moc dość kombinowana. Mogliby mu na przykład dać moc piasku i wtedy można by było się zastanawiać, co ta moc dokładnie będzie robić. Ale nie, LEGO podało nam rozwiązanie na tacy. Tak, to jest oficjalnie potwierdzone info od LEGO, to nie są żadne fanowskie domysły. W takiej sytuacji pozostaje nam tylko jedno pytanie. Jak moc Kyra będzie wpływać na ruchome piaski? Ponieważ mógłby on tą mocą albo tworzyć ruchome piaski pod nogami przeciwników, albo takie piaski występujące naturalnie kontrolować. I do mnie bardziej przemawia ta pierwsza opcja, ponieważ w Ninjago niezbyt często ruchome piaski były nam pokazywane. O ile dobrze pamiętam, wystąpiły one tylko raz w odcinku, w którym Lloyd oraz Harumi uciekali z twierdzy Kryształowego Króla. Gdyby jednak Kyr faktycznie mógł jedynie na ruchome piaski wpływać, to twórcy mogliby umieścić w serialu ruchomych piasków więcej lub wręcz zaprezentować nam region, w którym takie piaski dominują. Ale taka opcja również by mi się nie podobała, gdyż byłoby to po prostu na siłę tworzenie terenu pod moc Kyra. Innym zagadnieniem związanym z jego mocą jest wygląd, ponieważ u zakazanych ten zazwyczaj do mocy pasuje. Tak jak mamy chociażby w przypadku Drixa władającego mocą roju, sam będący człowiekiem osą. W przypadku Kyra pierwszym moim skojarzeniem był człowiek zbudowany z piachu, ale za bardzo kojarzyłoby się to z Sandmanem, więc od razu to odrzuciłem. Dużo bardziej prawdopodobne wydawało mi się połączenie człowieka z jakimś zwierzęciem, tak jak u reszty zakazanych. W takiej sytuacji Kyr mógłby być hybrydą człowieka z jakimś pustynnym zwierzęciem. Może na przykład skorpion? Później jednak wpadłem na dużo ciekawszy pomysł. Pustynna żmija, co jednocześnie oznaczałoby, że Kyr jest nowym gatunkiem wężona, a w przypadku nowych twórców Ninjago, którzy przecież stare sezony uwielbiają, wydaje się to być jeszcze bardziej prawdopodobne. A wy co sądzicie? Podoba wam się wizja nowego gatunku wężona? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. To już wszystko na dziś. Hej!